Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak łysy grzywką, kolejny odcinek naszej niezbyt poważnej rozmowy albo nie całkiem poważnej rozmowy. Ale dzisiaj spróbuję Marcina naciągnąć na temat, od którego jest ekspertem. Tu dwadzieścia kilka odcinków i w każdym Marcin jest ekspertem, ale w niektórych jest większym, a w niektórych jest mniejszym.
Ale to jest, to jest ciekawe. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich po jednak krótkiej przerwie, bo nas chwilkę nie było. Dziękuję, Zbyszku, i powiem Ci, że chciałem Cię na początek tak po tym, co powiedziałeś, bardzo miło powitać. Znaczy powiedzieć, wow, Zbyszku, jak to miło usłyszeć z Twoich ust komplement, ale już w drugim zdaniu oczywiście ten komplement pozbawiłaś treści wartościujących. W związku z tym powiem Ci po prostu dzień dobry.
No, a, a, a chciałbyś tak od serca powiedzieć coś zupełnie innego, nie? Ale
Wiesz co, chciałbym Ci powiedzieć odpowiedź na słowo posprzątaj.
no tak, tak, dobrze. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście naszego kanału, to to jest dobry moment, żeby to zrobić. Też komentarze.
To jest dobry moment, bo jak posłuchacie całości, to już nie będzie dobry moment, wtedy zrezygnujecie z tego.
Nie. Natomiast nasze zacięcie do tego, żeby regularnie nagrywać i publikować, jest dla was gwarancją, że nie będziecie spamowani, więc tego możecie być pewni.
Tak, zdecydowanie tak. Natomiast Zbyszku, skoro już powiedziałeś, że będę w tym odcinku ekspertem, to zdradź tę tajemnicę, o czym będziemy rozmawiali.
No właśnie, bo już prawie dwie minuty mówimy, a jeszcze nie ma tematu. To chyba nie najlepiej o nas świadczy. Będziemy rozmawiać o tym, jak to jest, kiedy się kupuje lub sprzedaje nieruchomości. A ponieważ Marcin jest papieżem rynku deweloperskiego i ten rynek bardzo mocno analizujesz, mało tego, no, pracujesz na tym rynku, ale też jesteś znanym kamienicznikiem warszawskim, masz tych nieruchomości tyle, że kto by to wszystko zliczył. W związku z tym pewnie masz jakieś doświadczenia i osobiste, i, i eksperckie. Nie, to teraz żartuję trochę. Wiemy, ile masz kamienic, więc żartowałem z tym, że nie wiadomo, ile masz. Wiemy, masz ich dużo. Dobrze, ale do, do rzeczy. Mam takie pytanie, Marcin, do ciebie na początek, bo to mnie nurtuje bardzo.
Tak, tak, oczywiście, oczywiście.
U mojego sąsiada na przykład wisi baner sprzedam mieszkanie. Takich banerów na moim osiedlu wisi bardzo dużo. Z każdym dniem coraz więcej.
Tak, tak.
I No i jeśli ja tam zadzwonię, to odbierze agent nieruchomości. I, i teraz moje pytanie brzmi, czy ten agent nieruchomości będzie reprezentował mnie, czy on będzie reprezentował sąsiada, który chce sprzedać mieszkanie?
No i to jest bardzo dobre pytanie. Ja myślę, że to jest pytanie tym ciekawsze, że powiedziałeś, że pracuję dla rynku deweloperskiego, ale pracuję również dla rynku agencyjnego. To znaczy dosyć dobrze znam ten rynek, ponieważ w pewnych projektach edukacyjnych dla agentów nieruchomości również biorę udział. No i chciałbym też powiedzieć, że akurat w jakim rynku, jak w jakim, ale w nieruchomościach to ty, Zbyszku, masz dużo do powiedzenia. W związku z tym ja myślę, że tutaj ciebie pociągniemy trochę za języczek, nie tylko z racji zasłyszanych historii, ale również z racji przeżytych historii, co zawsze dodaje trochę pikanterii w opowieściach. W związku z tym ja myślę, bo powiedziałeś, że pracuję dla rynku deweloperskiego i pytasz mnie, kto odbierze, znaczy kto, kogo będzie reprezentował agent, który odbierze telefon. No ja myślę, że to jest chyba najdziwniejsza rzecz, która funkcjonuje na rynku, rynku agencyjnym, czyli agent by ci powiedział, ja reprezentuję jedną i drugą stronę, bo ja chcę doprowadzić do transakcji. W związku z tym ja tu reprezentuję pana kupującego, a tu reprezentuję panią sprzedającą. No i jak oni się tam połączą, no to to jestem, ja jestem tam pomiędzy. Natomiast yy, yy, odpowiadając tak bardzo poważnie, to ja nie wiem. Ja nie wiem, kogo będzie reprezentował. Yy, będzie reprezentował tego, kto, yy, kto w danym momencie bardziej jest jego klientem, co oznacza, że albo on jest posiadaczem oferty sprzedażowej i to jest bardzo ważne wtedy, kiedy jest ogromny popyt na rynku, lub będzie posiadaczem klienta z portfelem wtedy, kiedy jest bardzo duża podaż na rynku. Tak bym chyba odpowiedział.
Mhm.
No.
No dobrze, bo tak, przepraszam, na chłopski rozum, tak? Czyli po mojemu.
Na chłopski rozum, czyli tak jak mówi to dziennikarz Mazurek.
Tak, bo, bo agent nieruchomości żyje z prowizji. To znaczy, że w jego interesie, w jego jej interesie, bo jest bardzo dużo agentek nieruchomości, jest, żeby kwota transakcji była jak największa.
Mhm. Tak.
Więc stosunkowo łatwo reprezentować sprzedającego i trzymać tę cenę wysoko. No jeśli ma agent, agentka reprezentować mnie, kupującego, ja bym chciał zapłacić jak najmniej, ale to nie jest w interesie pośredników, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
E, jak oni się w tym odnajdują? Wiesz coś o tym? Czy, czy oni w którymś momencie dochodzą do wniosku, że dobra, już wszystko jedno, lepsza taka prowizja niż żadna?
Znaczy, no, odna- Znaczy ja uważam, że agent przede wszystkim chce doprowadzić do transakcji. To jest, to jest taka chyba święta zasada rynku nieruchomości. To znaczy karta, każda oferta z jednej i z drugiej strony jest dobra i on ma pośredniczyć i doprowadzić do, do transakcji, bo wtedy zarobi. A zarobione pieniądze, nawet mniejsze, są lepsze od niezarobionych.
Mhm.
I, i, i to jest, i to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, która myślę, że jest jednak tutaj bardzo istotna, no to takie trochę zrozumienie w danym, w danej sytuacji, gdzie my jesteśmy w tej transakcji. To znaczy, znowu odwołam się do popytu i do podaży. Ja uważam, że jeżeli w większości przypadków prowizję płaci kupujący i płaci prowizję obu stron.
Mhm. Czekaj, czekaj, czekaj.
To znaczy ten, ten kto wykłada pieniądze, to on pokrywa prowizję obu stron, to znaczy on pro-, płaci swoją prowizję świadomie, bo podpisuje i wypłaca oprócz umowy, natomiast do ceny jest doliczona prowizja, prowizja agenta, którą też on płaci.
Jak to? No tak. Tak. No tak.
Więc przepraszam teraz prawdopodobnie, jak zamieszczę ten, ten materiał na moim LinkedInie, na którym jest bardzo dużo ludzi połączonych z moim kontem i w tym momencie, kiedy to obejrzą, to będą oburzeni. Natomiast to bardzo często taka jest po prostu praktyka rynkowa. Ja myślę, bo wiesz, możemy o tym rozmawiać bardzo niepoważnie i trochę się śmiejąc, natomiast ja chciałbym powiedzieć, że uważam, że na rynku w Polsce dzieje się dużo dobrego w tym momencie, ponieważ coraz częściej pojawiają się agenci i pojawiają się agencje reprezentujące wyłącznie jedną stronę.
Mhm.
I to uważam, że jest bardzo uczciwe, to znaczy ktoś na przykład pozyskał klienta pod tytułem mieszkanie, mam właściciela mieszkania, który to mieszkanie sprzedaje i wystawia to, tą ofertę i od razu pisze, kupujący nie płaci prowizji. To znaczy on się ze sprzedającym do, dogadał, że wliczy tą swoją prowizję w cenę, ale od drugiej strony już nie bierze oferty, bo myślę, że to jest rzecz, która nas boli, nas w sensie ludzi, którzy korzystają z takich ofert, że mamy takie poczucie, że jeżeli agent nieruchomości pozyskał ofertę i wystawia ją na jeden z dziesięciu lub na wszystkie dziesięć portali internetowych, to on chce od nas bardzo dużo pieniędzy, no bo często to jest pomiędzy półtorej a trzy procent, chce bardzo dużo pieniędzy za wstawienie ogłoszenia i odebranie telefonu.
Mhm. Mhm. Mhm.
On żadnej innej pracy dla nas nie wykonuje. Jak się pyta agenta, ale przepraszam bardzo, ja tu zadzwoniłem z ogłoszeniem, jaką pan pracę dla mnie wykonał i to jest moje ulubione zdanie, doprowadzam do bezpiecznej transakcji.
Mhm.
Lub dbam o bezpieczeństwo transakcji. Ja zawsze wtedy mówię nie. O bezpieczeństwo transakcji dba notariusz.
Notariusz. Mhm. Okej, dobrze. To ten temat mamy trochę z głowy. Ostatnia rzecz tylko, ale <clears throat> krótko, bo wydaje mi się, że są takie kraje na świecie i to nie bardzo daleko od Polski, w których to jest zabronione, nie? Żeby reprezentować obie strony transakcji.
Znaczy ja myślę, że jest, po pierwsze jest zabronione i są też takie kraje, które no, są w Unii Europejskiej, żeby tutaj już nie, nie, nie szafować tam jakoś bardzo odległymi tematami, w których prawnie jest zabronione pobieranie prowizji od strony kupującej, to znaczy prowizję się pobiera wyłącznie od strony sprzeda- sprzedającej.
Tak.
I kropka.
Dobrze. To teraz, to teraz ja opowiem ci o pewnej historii, a ty mi powiesz, czy ci ludzie byli u ciebie na szkoleniu, dobra? Bo moja koleżanka, ja mam, wiesz, jestem w takim wieku, że moi znajomi, którzy są w moim wieku, mają dorosłe dzieci, więc dzisiaj jak ktoś kupuje mieszkania, to raczej kupuje mieszkania już dla swoich dzieci.
Mhm.
No i koleżanka szukała mieszkania dla, dla, dla jednego ze swoich synów.
Tak.
No i wybrali sobie okolice. No i w tej okolicy agent nieruchomości postanowił umówić się na pokazanie dwóch mieszkań.
Tak.
Bardzo dokładnie znał oczekiwania, w związku z tym jest szansa, że się bardzo dobrze przygotował. No i kiedy weszli do, do pierwszego mieszkania, to okazało się, że to mieszkanie było, ja może skrócę powiem, ono było strasznie syfiaste. To był po prostu jakiś pełen dramat.
Mhm. Mhm.
Teoretycznie wszystko się zgadza, oprócz tego, że mieszkanie było syfiaste. No i drugie mieszkanie, które...
Czyli wtedy w ogłoszeniu się pisze z potencjałem.
Potencjałem, tak. Drugie mieszkanie, które oglądali na następnej wizycie, było po prostu cudowne. Nawet przekraczało oczekiwania. Było wszystko jak trzeba, a nawet więcej. No więc jak się domyślasz, znajomi zdecydowali się na to drugie mieszkanie, więc pośrednicy powiedzieli, dobrze, to my w takim razie kontaktujemy się z właścicielem i będziemy doprowadzać do tej transakcji.
Mhm. O, to jestem zaskoczony.
I następnego dnia się skontaktowali ze znajomymi, mówiąc, mamy dobrą i złą wiadomość.
Mhm.
Zła wiadomość jest taka, że z tych dwóch mieszkań, które oglądali, to drugie, które wam się tak podobało, niestety ono już jest sprzedane. To jest nieaktualne i to oni akurat byli u notariusza wtedy, kiedy wy oglądaliście, ale jakoś się nie dodzwonili do nas, nie, żeby nam powiedzieć.
Mhm. Tak.
A, ale, a dobra wiadomość jest taka, że to drugie, które oglądaliście jako pierwsze, ono cały czas jest i tam nawet jest gotów trochę ponegocjować cenę, no niedużo, może z dziesięć dwadzieścia tysięcy, ale jest do wzięcia.
Mhm. Tak. Tak.
I teraz e, Ja myślę, że to pierwsze nigdy nie było do sprzedania i jeszcze wielu będzie je oglądało, ale jakby napisałeś kiedyś książkę o podejmowaniu decyzji, to ja, wiesz na pewno, że taka konstrukcja prezentowania oferty bardzo ułatwia podjęcie decyzji, nie?
Mhm. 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 Znaczy, ja, znaczy, po pierwsze uważam, że czysto teoretycznie taka sytuacja mogła się wydarzyć naprawdę. Znaczy to ogłoszenie mogło przestać być aktualne wtedy, kiedy ludzie byli na, na, u notariusza, bo przecież to się zdarza, że jesteś u notariusza wtedy, kiedy klucze od twojego mieszkania ma agent nieruchomości. Znaczy jestem w stanie sobie to jakoś dosyć trudno, ale jestem w stanie sobie wyobrazić.
Dobrze.
Natomiast no nie ma nic piękniejszego jak klient, który, któremu zniknęło z oczu właśnie możliwość zakupu jego wymarzonego mieszkania, to znaczy napalił się i nagle ono znikło z rynku. No to, to ten taki klient, wiadomo, że jego skłonność do podjęcia decyzji w tym momencie jest dużo większa niż wtedy, gdyby on oglądał dziesięć mieszkań i do dziewięciu po dwóch miesiącach wrócił, bo one cały czas są na rynku.
Mhm.
Więc być może to przypadek, ale faktycznie tutaj z punktu widzenia psychologii podejmowania decyzji i ekonomii behawioralnej mogły pewne prawa zadziałać. To tak, to jakby wspieram to.
No dobrze, ale nie, nie udzieliłeś odpowiedzi na pytanie. Byli u ciebie na szkoleniu, czy nie?
Wiesz co, ja szkolenia, ja te szkolenia, które robię, po pierwsze najczęściej robię w formie online'owej, więc ja nie wiem, nawet gdybyś mi ich pokazał, więc ja nie wiem.
A.
Po drugie, ja nie uczę takich rzeczy ludzi, w sensie wystaw dwa mieszkania i, i zobacz, jak się jedno nie sprzeda, to znaczy jak ludzie obejrzą dwa, to mów, że jedno się sprzedało. Tego nigdy w życiu ludziom nie powiedziałem, ale jest jakiś nowy materiał, jest jakiś nowy, nie, nie uczę, ale teraz ta historia zachęciła mnie do tego, żeby to był nowy materiał, który z pewnością nie będzie wykorzystany na szkoleniach, które prowadzę.
Nie, nie, nie uczysz? Nie uczysz tego? Znaczy, znaczy, bo jak powiedziałeś, że nie uczysz tego, to ja zapragnąłem, żebyśmy jednak nagrali taki odcinek, że szkolenia nic nie dają. Ale dobrze, to, to mam jeszcze inną historię, może tego uczysz.
Mhm.
Mianowicie, kojarzysz film siedem z Bradem Pittem i Morganem Freemanem?
Film siedem jest filmem, który w swoim życiu obejrzałem najwięcej razy. Teraz mi przyszło do głowy, że może, może, znaczy w całości, o, bo są też takie filmy, które oglądam więcej, ale tylko część.
Dobrze. Dobrze. E, więc chciałem powiedzieć, że pewnie pierwsze skojarzenie z filmem siedem to nie jest skojarzenie z rynkiem nieruchomości, ale
Absolutnie. Tam jest sytuacja z rynkiem nieruchomości, kiedy to oglądają mieszkanie wtedy, kiedy nie jeździło metro, mój drogi.
no właśnie, bo znaczy może nie tyle oglądają, co oni, czyli młode małżeństwo, które przeniosło się do Nowego Jorku, grane przez Brada Pitta i Gwyneth Paltrow, Zapraszają Morgana Freemana do swojego mieszkania i co sześć minut muszą trzymać wszystko, meble, szklanki i tak dalej, bo całe mieszkanie się trzęsie, bo przejeżdża metro i Brad Pitt powiedział, że agent nieruchomości pokazywał im to mieszkanie cztery razy, ale każda wizyta trwała mniej niż pięć minut.
Tak, tak.
I już wiedzą, w pierwszej nocy zrozumieli dlaczego.
No.
Ja niedawno rozmawiałem też z człowiekiem, który jest mocno osadzony w rynku nieruchomości, taki duży profesjonalista, i on też powiedział, że niektórzy klienci mają wymagania związane z tam, wiesz, zachodem słońca, wschodem słońca i tak dalej. W związku z tym są określone pory dnia, o których należy klienta zapraszać na pokazywanie mieszkania i takie, kiedy on tam nie powinien trafić, bo okaże się, że jego oczekiwania akurat ta nieruchomość nie spełnia.
Mhm.
A patrz, mogliśmy poczekać do zachodu słońca, no.
No, wiesz co, wiesz co, ale ja chciałbym powiedzieć, po pierwsze, agent tutaj wykonał bardzo dobrą robotę w tym przypadku, o którym ty powiedziałeś, no bo on porozmawiał o oczekiwaniach. Ja uważam, że to jest akurat bardzo ważny krok w tym, żeby, żeby pokazywać właściwe nieruchomości klientowi.
A, okej.
Po drugie, ja i akurat w książce o podejmowaniu decyzji, o której wspomniałeś, którą ra-, razem z Rafałem Żakiem napisaliśmy, no to tam mówimy o takich rzeczach typu testowanie, to znaczy przed podjęciem decyzji warto coś przetestować. I tu akurat jeżeli przychodzi o kupowanie mieszkań, kiedy ja szukam sobie takich bardziej dojrzałych, bardziej poukładanych rynków nieruchomości czy, czy, czy rynków agencyjnych i przychodzi mi do głowy na przykład rynek niemiecki, no to tam bardzo popularne jest to, że zostajesz na noc na próbę.
Tak?
Że wtedy, tak, oczywiście, że wtedy, kiedy kupujesz mieszkanie albo wynajmujesz mieszkanie, to zupełnie normalne jest to, że pytasz kogoś, przepraszam, czy ja mógłbym na dwa dni się wprowadzić, ja oczywiście za to zapłacę, skorzystam z tego jak z hotelu, bo ja chcę zobaczyć, czy mi się tu będzie dobrze mieszkało, no bo my mówimy o przetestowaniu tylko wtedy, kiedy to testowanie ma naprawdę, naprawdę sens, to znaczy, kiedy jesteś tam trochę dłużej niż pomiędzy jedną kolejką metra nowojorskiego a drugą.
Mhm. Mhm. A bo też użyłeś takiego sformułowania, że jak się wchodzi do mieszkania syfiastego, to sprzedający mówi ci, że to mieszkanie ma potencjał.
Tak.
Bo y,
A jak jest daleko, a jak jest daleko od centrum, to mówisz, że zielony.
a, okej, <laughs> okej. Że zielona, spokojna okolica.
W nazwie musisz, w nazwie musisz dodać zielone, no. Zielony Mokotów, zielona Białołęka. Jak zielony Mokotów, no to wiadomo gdzie jest. Przecież to stary Mokotów, to, to byś nie nazwał go zielonym. No nie? Jak zielony Mokotów, to jest przy moście Siekierkowskim.
Nie. Znaczy ja mam wrażenie, że Zielony Mokotów i Zielona Białołęka są dokładnie w tym samym miejscu. A dla o- osób spoza Warszawy chciałem powiedzieć, że na mapie to są jednak przeciwległe bieguny, ale być może... Dobra, w tym rzecz, że a propos potencjału, ale to dobre z tym Zielonym Mokotowem, Bo jednak kiedy kupujemy nieruchomość, to kupujemy, no to jest poważna transakcja, tak?
Mhm.
Zwykle na kawał życia.
Mhm.
No niektórzy na inwestycje, ale nie wypominam ci tego, tam jakby każdy robi ze swoimi pieniędzmi co chce. Rzecz w tym, że łatwiej się kupuje mieszkanie, które wchodzisz i czujesz, że jesteś u siebie, niż ściany, tak? No bo tam jednak trzeba jakąś, tu deweloperzy mają chyba trochę trudniej, jak, zwłaszcza jak sprzedają dziurę w ścianie, dziurę w ziemi, prawda?
Mhm. Mhm.
To, to wtedy jest trochę trudniej. No i teraz chciałem zapytać, czy to jest powszechna praktyka, że jeśli ktoś wypytał o moje oczekiwania, to jest gotów na oglądanie, trochę to mieszkanie urządzić tak, żeby mi się bardziej podobało, czy jednak aż tak, aż tyle pracy nie wkładają ludzie w to?
Mhm. No wiesz co, znowu, bo ty zadajesz mi pytanie, ja w ogóle czuję się, jakby to był jakiś wywiad ze mną dzisiaj, wiesz, to ja, ja się czuję trochę niekomfortowo.
No, powiedziałem, że jesteś ekspertem. No to...
Ja się czuję trochę niekomfortowo, ale poruszyłeś co najmniej trzy wątki, na te trzy wątki trzeba odpowiedzieć, bo powiedziałeś o deweloperach, o przygotowaniu mieszkań i o kupowaniu, yy, kupowaniu ścian versus tam mieszkania.
Mhm.
Znaczy dzisiaj w ogóle jest bardzo duża taka praktyka, że jeżeli dobra agencja przejmuje twoje mieszkanie do sprzedaży lub do wynajmu, no to po pierwsze robi profesjonalną sesję zdjęciową, a przed tą sesją zdjęciową robi normalnie dekorację mieszkania. To znaczy urządza je w taki sposób, w którym potencjalny klient tego mieszkania, czyli jeżeli to jest rodzina dwa plus dwa, to robisz, robisz tą dekorację pod rodzinę dwa plus dwa, jeżeli to jest mały dla singla, bogatego menadżera mieszkanie weekendowe, to ono ma tak właśnie wyglądać. Ale przygotowujesz się pod wyobrażenie potencjalnego klienta i wtedy, kiedy ten klient wchodzi, no to on widzi dokładnie to, co tam powinien zobaczyć. To nie znaczy, że pod każdego klienta, czy jak ktoś ci powie, a wie pan, bo ja bardzo lubię żółte róże w salonie i tam nagle ktoś powtyka żółte róże, ale jestem w stanie sobie wyobrazić, że jeżeli by był to jakiś bardzo drogi apartament i ten ktoś byłby człowiekiem z bardzo dużym portfelem, no to ja będąc agentem, gdyby ktoś mi wspomniał, że lubi żółte róże, które stoją w salonie, ja bym je wstawił, bo potencjalnie mam do zarobienia kilkadziesiąt tysięcy złotych, natomiast, natomiast inwestycja jest niezwykle mała.
Mhm.
I to jest, i to jest jedna rzecz, więc jakby tak wygląda, wygląda rynek, tu myślę, że żadnego zaskoczenia nie ma. Druga rzecz, a propos tego, co powiedziałeś, że gołe ściany versus urządzone mieszkanie. To jest znowu pytanie, kto to kupuje, ale przecież deweloperzy robią coś takiego jak pokazowe mieszkanie. Po co robią pokazowe mieszkanie?
Pokazowe.
No po to, żebyś mógł wejść i zobaczyć, jak to będzie wyglądało, czy jak to może wyglądać. Oczywiście twoje mieszkanie nigdy tak nie będzie wyglądało, bo to mieszkanie jest zrobione przez bardzo dobrego projektanta, co do zasady z dobrych materiałów i tak dalej. Więc twoje mieszkanie, chyba że wyłożysz naprawdę dużo pieniędzy, dzisiaj te remonty są bardzo drogie. Po drugie, robi się różnego rodzaju renderingi, wizualizacje i tym podobne historie. Ja czasami mam wrażenie, że wiesz, jak się ogląda w ogłoszeniach mieszkanie, to trochę jakbyś oglądał Instagram tych celebrytów na, na Instagramie. Czyli patrzysz i nie wiesz, czy ta osoba tak wygląda naprawdę, czy też tak nie wygląda.
Mhm.
I tak jest z mieszkaniami, że nie wiesz, czy to jest naprawdę zrobione mieszkanie, czy też nie. Natomiast trzecia rzecz, i tu chciałbym powiedzieć, że bo faktycznie z deweloperami no tych projektów zrobiłem dużo i są tacy deweloperzy, którzy po pierwsze mówią, my nie sprzedajemy dziury w ziemi, my sprzedajemy gotowe mieszkania. To znaczy do nas trzeba wejść i poczuć. Oczywiście bierzemy za to więcej pieniędzy, bo my zaczynamy sprzedaż o wiele później, wcześniej to musimy finansować z własnych pieniędzy, ale deweloperzy, dojrzali deweloperzy wiedzą, na przykład mi się to bardzo kiedyś spodobało, to szef sprzedaży i marketingu powiedział, że zainwestowali bardzo dużo w podłogę.
Mhm.
I ta podłoga była naprawdę wyjątkowa w częściach wspólnych i oni byli przygotowani do tego, że kiedy doradca wchodził do pokazać nieruchomość, to mówił, dotykał podłogi, mówi, proszę zobaczyć, jaka jest ta podłoga. Jak ktoś dopiero dotykał, to znaczy budził kolejny, kolejny zmysł, to faktycznie to sprawiało dużo większe wrażenie.
Mhm.
No ale wiesz, Zbyszek, no my o tym rozmawiamy od wielu, wielu lat, przecież sam wykorzystałeś ten trik negocjacyjny, czy też sprzedażowy w sprzedaży. No zapachy sprzedają mieszkania.
Mhm.
Zapachy migdałów lub zapachy świeżego chleba sprawiają, że to mieszkanie podoba się dużo bardziej.
Mhm.
I to są takie rzeczy, które absolutnie się dzieją. Tak świeża kawa, jeżeli ktoś ogląda mieszkanie rano.
Tak.
To są rzeczy, które absolutnie się dzieją, to są rzeczy, które są znane. Natomiast wiesz, to jest pytanie trochę, jakby komu chcemy te, ten nasz materiał dzisiejszy, czyli trochę rozmowy o nieruchomościach lub rozmowy o niczym, bo rozmawiamy trochę, trochę nie wiadomo o czym, ale do kogo chcemy skierować, bo jeżeli byśmy chcieli skierować do agentów nieruchomości, no to tych sztuczek, które oni mogą stosować, jest mnóstwo, bo są rzeczy, które sprawiają, że klient podejmuje decyzję i są takie, które sprawiają, że klient szybciej podejmuje decyzję. Przykład, pokaż dwa w tej samej okolicy, jedno będzie sprzedane, na drugie będzie bardziej napalone.
Mhm.
Natomiast jeżeli jakby kierujemy to do osób, które może szukają albo kupują, albo są chętne, to ja bym naprawdę powiedział, jakby najważniejsza rzecz to przed rozpoczęciem w ogóle procesu zakupowego bardzo dobrze określić swoje, swoje potrzeby, swoje oczekiwania. Chociaż i muszę powiedzieć, że jest ciekawa rzecz na rynku nieruchomości. Jak patrzę na czas, to pewnie to już będzie ostatnia rzecz, jaką, jaką dzisiaj powiem.
że niezależnie gdzie kupimy mieszkanie i tak się będziemy z niego cieszyli. Badania pokazują, że redukcja dysonansu poznawczego jest tak silna przy zakupie mieszkania dla siebie na własne cele mieszkaniowe, że niezależnie gdzie to jest, to i tak jak zamieszkamy tam, to mówimy, nie no super, super. Deweloper może do dupy. Ta pani Kasia to trochę na końcu na mnie nakrzyczała, ale mieszkanie, super decyzję podjąłem, nie? Żeby podać, żeby podać ci przykład, w Polsce są zrobione badania, że kiedy pyta się ludzi, jaki typ budownictwa uznają za najgorszy, to wszyscy, gremialnie ludzie, którzy w Polsce mieszkają, mówią wielka płyta. Poza jedną grupą.
Tymi, którzy mieszkają w wielkiej płyci.
Ludzi z wielkiej płyty.
Mhm.
Dokładnie tak. Oni mówią, to są najlepsze mieszkania, jakie mogą być. I myślę, że to jest w ogóle ciekawa, ciekawa rzecz. To znaczy, z jednej strony trzeba bardzo uważać, bo tych różnych sztuczek jest dużo, a z drugiej strony, kurde, i tak się będziecie cieszyli. No.
No to jest w ogóle świetna puenta, bo powiedziałeś, że trochę nie wiadomo dla kogo. Nie, no moją ambicją było jednak, żeby ci ludzie, którzy kupują albo myślą, byli przygotowani na to, co się może z nimi wydarzyć, jak będą wyglądały propozycje. Ale tym, co powiedziałeś na koniec, no właściwie zamykamy temat, tak? No wszyscy znamy tych, którzy opowiadali piętnaście minut do centrum, a, a tymczasem czterdzieści, czterdzieści pięć minut do tablicy Warszawa, nie?
Otwock. Otwock. Ja, ja, to, ja to do dzisiaj, ja to do dzisiaj nie zapomnę, to, to pamiętam, bo to cudowna rzecz z ludźmi z Otwocka, bo tam na jakiejś byłem imprezie i mówię, Marcin, tu się tak super mieszka, wiesz, no piętnaście minut do Pałacu Kultury.
No.
A ja tak. Mówię, kurde, redukcja dysonansu poznawczego jest magiczna.
No. Nie, ja lubię, ja lubię to, wychodzę z domu i mam las.
I wtedy jest zielone tam coś tam, no nie? Zielony gaj, czy... I wtedy musi się to nazywać zielone. Albo blisko natury.
Dobrze.
W ogłoszeniach wtedy piszesz blisko natury. Ja o ogłoszeniach bym jeszcze chciał, osobny odcinek musimy zrobić, bo to jest w ogóle fajne, że na przykład jak wiesz, masz mieszkanie syfiaste, to z potencjałem piszesz, no nie? Ale jak jest na przykład bardzo, bardzo małe, takie, takie wiesz, no to jest kompaktowe.
Dobra, to słuchaj, to zrobimy o ogłoszeniach i o różnych takich osobny odcinek, bo w ogóle musimy o tym pomyśleć, bo ja z kolei z mojego świata wiem, że jak oglądam prezentację wyników badania na konferencji międzynarodowej i, i osoba, która robiła to badanie, mówi, ten temat wymaga dalszych badań, to znaczy, że nic z tego badania nie wyszło i wiemy tyle samo, co, co przed badaniem.
Oczywiście, oczywiście.
Nie? Więc bardzo serdecznie dziękujemy Wam za wysłuchanie tej rozmowy. Jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć. Ja się zastanawiam, ale to może też przy okazji ogłoszeń o tym powiemy. Czy kiedyś będziemy oglądać reklamy mieszkań, tak jak się zmienił rynek samochodów, że nie ma już samochód za sto siedemdziesiąt tysięcy, tylko tysiąc sześćset netto miesięcznie. Czy kiedyś będziemy oglądać reklamy mieszkań? To mieszkanie deweloper od dwa tysiące trzysta miesięcznie.
No ale to wiesz, to są prace nad tym, żeby to weszło.
Ja, ja wiem, ja wiem.
To, to, to są bardzo poważne prace legislacyjne.
Tylko przy to, stopy procentowe i wszystkie inne rzeczy to...
To są bardzo poważne prace legislacyjne i jest bardzo dużo podmiotów, które są tym rozwiązaniem zainteresowane. Ludzie też są zainteresowani, tylko dzisiaj nie można w sposób odroczony sprzedać komuś nieruchomości.
No właśnie. Dobra, dziękujemy jeszcze raz. Subskrypcja, podobał mi się odcinek, komentarz, pytanie i wszystkie te inne rzeczy. Rozmawialiśmy z papieżem rynku deweloperów, jeśli wierzyć mojemu Twitterowi, najbardziej znienawidzony obszar teraz, bo wszyscy się tłuką, żeby nie było tego kredytu zero procent. No ale
Ja tam znam parę osób, które czekają ostatnio na ten temat, zrobiłem sąd.
no właśnie, właśnie o tym mówię.
Nic się nie odzywam, nic się nie odzywam, bo kończymy. Dzięki, cześć.
Dobra, dzięki serdeczne, cześć.